Jako iż w coraz większej ilości miastach wprowadzane są zakazy wapowania nawet e-papierosów. Ma tutaj na myśli tramwaje, jakieś miejsca kulturalne typu opery, teatry, etc. Firma Intenze wyszła naprzeciwko tym zakazom i wprowadziła do swojej oferty liquidy bezdymne. I to właśnie będzie tematem dzisiejszej recenzji. Dostępne są trzy smaki, które ja mam tutaj do zaprezentowania dla Was. Jest to linia zer0cloud. A zawartość nikotyny jest 12 mg. Opakowanie wygląda w ten sposób. Tu mamy uloteczkę z instrukcją obsługi, bo trzeba ten liquid używać trochę inaczej niż zwykły. To jest smak cherry, to jest smak tytoniowy i tutaj mamy smak mentolowy. Tak to wygląda z zewnątrz. Ja już jakiś czas testuję te liquidy i powiem Wam, że jest naprawdę fajnie. W zapachu są trochę może mniej intensywne niż zwykłe, ale w smaku jest naprawdę w porządku. Mamy tutaj ulotkę na każdym liquidzie z instrukcją obsługi, gdyż ten liquid wapujemy troszkę inaczej. Troszkę inaczej, co przez to rozumiecie? Mianowicie, tutaj mamy uloteczkę, ale powiem Wam to z własnych doświadczeń, aby ten liquid był bezdymny. Bezdymny, bezparowy tak naprawdę, należy zrobić kilka prostych rzeczy. Oczywiście wiadomo, zalać do parownika. Tutaj będzie na przykładzie Bills Decador. Należy włączyć oczywiście bateryjkę, tak jak standardowo się zaciągamy. Zaciągamy się. Przed końcówką zaciągania zwalniamy przycisk, żeby grzałka przestała pracować i trzymamy kilka sekund w płucach. Zaprezentuję Wam, jak to powinno się robić. Oczywiście widać, że bateryjka się włącza, wszystko smaży, więc sprawdź. I trzymamy. Magia. Oczywiście dym jest tutaj. Pewnie zauważyliście w moich ustach.
Ale ten liquid zrobiony jest w ten sposób, że po prostu ten dym w naszych płucach się rozkłada. Oczywiście nie jest to do końca zdrowe, <clears throat> bo papierosy nie są zdrowe, mają po prostu zastępować zwykłe analogowe papierosy. I powiem Wam tak, ja osobiście byłem bardzo sceptycznie nastawiony do tego produktu, gdyż po prostu ja wapując, no lubię mieć ten dymek, dlatego też mam od groma parowników, staram się wyciągnąć z nich jak największą chmurę, ale jeśli na przykład idziemy do teatru, do opery, choć tak naprawdę nie wiem po co w operze i w teatrze wapować, skoro tam idziemy oglądać sztukę, jeśli już musimy nawet, no to wtedy warto zaopatrzyć się w ten właśnie w Intenze Zero Cloud po to, aby po prostu nie przeszkadzać innym i nie łamać zakazów używania e-papierosów w miejscach publicznych. Jest to bardzo fajna rzecz, bardzo fajna opcja. Firma Intenze wpadła na genialny pomysł i myślę, że ten pomysł wypali. Może pojawić się wiele spekulacji w mediach, no ale wiadomo, to są media, oni muszą do czegoś się przyczepić. Ja Wam powiem, że ten produkt jest bardzo fajny. Mi osobiście on aż tak bardzo nie podpasował, no bo tak jak już mówiłem, ja lubię dymek, ale na pewno dla osób, które często przebywają w miejscach, gdzie jest taki właśnie nałożony zakaz, a mają ochotę dostarczyć nikotynę do naszego organizmu, więc ten produkt będzie naprawdę w porządku. Więcej informacji o tym produkcie znajdziecie na stronie intenze.pl, link będzie pod spodem. No i ten produkt jest dostępny na sklepie forestsmokers.com i na dole oczywiście link też będzie i serdecznie dziękuję temu sklepu za podesłanie tegoże produktu do przetestowania, żeby zobaczyć, jak to działa i czy to działa. I działa. No, takie 3 razy działa, tak, 3 razy tak. No, ja tak naprawdę czekam na wasze opinie, no bo to produkt dopiero wchodzi na nasz rynek. Ja byłem zaskoczony, że coś takiego w ogóle może być. No ale jak już jest, no to niech jest, nie? Niech jest, no po prostu. Testuję już te smaczki, w smaku jest smaczek wyczuwalny, oczywiście. Na przykład ja teraz mam tutaj wisienkę, czuć to wisienkę. Jest ona bardzo, ale to bardzo delikatna, w zapachu również taka była. Mentolówka bardzo fajnie chłodzi, tytoniówka, no klasyczna tytoniówka, ja tytoniówek nie bardzo lubię <laughs> wapować. No ale powiem Wam szczerze, że naprawdę bardzo fajnie wypada ten produkt. Obecnie jest dostępny chyba tylko w gramaturze 12 mg, jak się nie mylę. Albo się mylę, ale chyba nie. Są 3 smaki, może za jakiś czas producent wprowadzi różne smaki, jeśli ten produkt przyjmie się na nasz rynek.
A myślę, że będzie naprawdę w porządku. Ja ze swojej strony mogę polecić ten produkt właśnie dla osób, które są osobami, można powiedzieć, publicznymi, czyli że czytaj, są w miejscach publicznych bardzo często w takich, w których obowiązuje zakaz i tam właśnie z tych produktów możecie korzystać. To było na tyle. Pozdrawiam serdecznie. Trzymajcie się. Cześć.